Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. I choć do końca się im nie poddaję, to jednak przykry i uciążliwy jest dla mnie ich napór i nieznośne staje się życie w ustawicznym z nimi zmaganiu. O słabości mojej to zwłaszcza mnie przekonuje, że obrzydliwe wyobrażenia łatwiej do mnie przychodzą niż znikają. Boże mocny, Boże Izraela, Ty, który miłujesz dusze swych wiernych, wejrzyj na trud i ból Twego sługi. Bądź przy nim we wszystkim, co mu się przydarzy. Utwierdź mnie mocą z nieba, ażebym mógł zapanować nad starym człowiekiem, nad nędznym ciałem, nie we wszystkim jeszcze poddanym duchowi, bo ciągle trzeba się z nim zmagać do ostatniego tchu tego nędznego życia. Ach, cóż to za życie? Nic tylko nędza i udręczenie, gdziekolwiek spojrzeć. Tam zasadzki i nieprzyjaciele. Ledwie jedna udręka czy pokusa ustąpi, natychmiast pojawia się następna. Niekiedy zanim nawet odejdzie ta pierwsza, już we mnie nieoczekiwanie uderza wiele innych. Jak można kochać życie człowieka, tak nasycone goryczą, tak pełne porażek i niedoli? I czy w ogóle można tu mówić o życiu, skoro tyle w nim śmierci, tyle zniszczenia? A jednak tak liczni są, którzy je kochają i szukają w nim rozkoszy. Często zarzuca się światu, że jest czczy i fałszywy, a przecież z trudem tylko się go porzuca. Tak przemożne jest panowanie ciała.